Nie było sensacji w Limanowej. W meczu jednej ósmej finału Pucharu Polski lepsza okazała się Wisła Kraków.
Panie trenerze, przy wyniku jeden jeden odżyły nadzieje.
No na pewno, na pewno odżyły nadzieje, no niepotrzebnie ta w drugiej części meczu stracona bramka po stałym fragmencie, a zwracaliśmy na to uwagę w przerwie, no niestety, niestety stało się jak się stało, no po prostu głupio bramka stracona.
Pierwszą bramkę Wisła zdobyła stosunkowo szybko, bo w piętnastej minucie. Strzelcem był Lamej. Limanowia się jednak nie poddała i do przerwy remisowała z mistrzem Polski. Widowiskową bramkę dwie minuty przed zakończeniem pierwszej części gry zdobył Artur Skiba z rzutu wolnego.
Artur, najpiękniejsza bramka w życiu i chyba najważniejsza.
Znaczy tak, no jedna z najpiękniejszych na pewno. No nie udało mi się, będąc nawet w, w ekstraklasowym Górniku, nie udało mi się strzelić bramki w Ekstraklasie. Teraz udało się strzelić drużynie ekstraklasowej, więc pewnie najważniejsza. Cieszę się, że przy takiej publiczności tutaj myślę, że w Limanowej nigdy nie było aż tyle osób i cieszę się, że mogli oglądać aż taką bramkę.
Czego zabrakło dzisiaj do choćby remisu i tej dogrywki?
Myślę, że koncentracji przede wszystkim przy stałych fragmentach, bo mówiliśmy sobie w przerwie, straciliśmy bramkę po stałym fragmencie yy, i w drugiej połowie stało się to samo, mówiliśmy sobie, żeby, żeby przy tych stałych fragmentach bardziej się skoncentrować, no jednak się nie udało i tą jedną bramką przegraliśmy i to zaważyło na całym spotkaniu.
Pięć minut po wznowieniu gry mieliśmy podobną sytuację jak w pierwszej połowie. Drugą bramkę dla Wiślaków zdobył Lamej.
No, jesteśmy wszyscy zadowoleni z poziomu, jaki zaprezentowała nasza drużyna, bo wstydu nie przyniosła. Wynik jest satysfakcjonujący na tą ligę, której my gramy, to myślę, że jest bardzo dobrze.
Trzecioligowcy cały czas starali się zdobyć bramkę na dwa do dwóch, mimo ciężkich starań jednak się to nie udało.
Mam taki pewien niedosyt, bo mieliśmy w drugiej połowie y, takie stałe, dwa stałe fragmenty na linii siedemnastu metrów. Gdyby przy stanie niekorzystnym dla nas dwa jeden weszła chociaż jedna piłka z tego, to, to byłoby dwa dwa i mecz by się toczył dalej.
Pucharowa przygoda niestety zakończona, a Limanowia skupia się teraz na spotkaniach ligowych.
Tak, w tej chwili nam zostaje tylko rozgrywki ligowe, no i nowa edycja Pucharu Polski.